Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest part 3 naszego hotelu. I tak, dzisiaj robimy drugie piętro, bo zostało nam drugie. Dobrze, to zaczynamy. Tutaj zrobimy jakieś łóżko. Tutaj zrobimy tą szafę, niech ktoś będzie tutaj. Może będą odcinki z hotelu, ale będę musiała zrobić jeszcze pozostałe te piętra, bo na moje brata telefonie je robiłam, bo nie miałam tej aktualizacji zrobionej, bo nie mogłam pobrać, więc tak wyszło. O, tutaj na przykład damy takie wieszaczki, wiecie, o co chodzi. Bardzo fajnie to będzie wyglądać i git będzie wyglądać. Nie, damy tutaj obraz, bo to taki fajny hotel, taki przytulny. No rozumiecie, o co chodzi. Dobra, damy tutaj zasłonkę, ale taką białą, bardzo pasuje do tego pokoju. Tak, może damy tu jakąś sofę, pufę. O, takie dwie pufy. Tutaj można sobie coś zjeść, na przykład będzie można. Damy do tego pokoiku taką lodóweczkę. Jak zawsze trzeba dać lodówkę. Ja daję lodóweczkę tutaj do hoteliku. Ale super to wygląda. Ja stołówki nie zrobiłam w ogóle takiej, ale dobra, będą przynosić jedzenie tak do pokoi. Fajnie to wygląda. Zobaczcie. Może damy tutaj takie coś. Damy tutaj takie coś. Nie wiem, damy znowu tą lampę, nie wiem, bardzo lubię tą lampę ze świeczkami, jest bardzo ładna. Super jest ta lampa. I może damy jeszcze takie tutaj lampy z innego dodatku. I te. No i to git wygląda bardzo ładnie już. Tak, i tutaj damy jeszcze jakieś walizki, bo ktoś dopiero co tu weszedł. Tutaj na przykład ktoś będzie sobie chował swoje pieniążki. Tak. Dobra. Damy tutaj jakiś zegar. Może? Albo nie. Niestety nie damy zegara, bo to się nie zmieści. Nie wiem, jak to zrobić. Poczekajcie, pokażę wam ten jeden sekret z tymi. O, zobaczcie, to jest takie superowe, takie cute. Nie wiem, jak to mówić. Dobra. Damy tutaj też takie, nie wiem, portfel ktoś tu będzie miał.
Niech mają. Damy tutaj jeszcze, widzowie, drodzy kochani, jakieś tutaj może kwiatki. Nie wiem, damy taki kwiatek, bardzo ładnie wygląda. No, będzie tak sobie stał przy szafie, myślę.
Miałem 7 lat. Miałem 7 lat.
Dobra, to super wygląda. I tutaj zrobimy jeszcze łazienkę. Przejdziemy do kolejnego pomieszczenia. No to łazienka. Zrobimy takie. Dobra, tą wannę. Albo ten prysznic taki. Taki prysznic może zróbmy. To będzie też git wyglądało. Zróbmy tutaj kibelek. Bo musimy dać tutaj jakieś, no wiecie, jakiś papier toaletowy. To tak, ten dodatek jest normalnie najlepszy chyba z moich dodatków w Toce. Naprawdę, nie wiem, jak wy go oceniacie ten dodatek, ale dla mnie jest epicki. Nie będą mieli lustra, bo niestety się nie zmieści i nigdzie się nie powiesi go. Ale umywalka jakaś tu powstanie. Bym dała tak jakieś kosmetyki, no te szlafroczki, ale chyba to się nie zmieści. Albo damy na jakąś półeczkę. Tutaj damy jakieś dwie półeczki, widzowie, kochani. No i damy tak. Damy tutaj, no już bierzemy te szlafroczki dla dzieci. Bardzo miło, że pomyśleli o dzieciakach w Toca Boca. No, to jest w ogóle ręcznik, mi to... Ja na początku nie wiedziałam, co to jest, ale to jest super. Naprawdę, te flamingi bardzo fajnie zrobili. Mi się najbardziej bardzo podoba ten pomysł. Tak. Szlafroki, bo ręcznik już mamy z tego flaminga, więc nie będziemy za dużo tego dawać. I tutaj jeszcze jakieś mydło damy, żeby mogli umyć ręce. Nie zmieniam tutaj tapet, bo naprawdę ładnie to już wygląda. Dobra. Zróbmy tutaj przynajmniej takie malutkie oświetlenie. My tak jakoś, tą lampę bym powiesiła jedną. Albo nawet z dwie. No, żeby tutaj jakoś świeciało, żeby było ładnie. To wygląda git. To pierwsze.
I tutaj już jest takie, że ktoś śpi, że nie wchodzić. I tutaj zrobimy jeszcze super. To jest z balkonem, więc naprawdę też mega to zrobili. Więc podoba mi się strasznie. Zróbmy tutaj pierwsze może coś na balkon. Nie wiem, jak wy myślicie, ale ja pomyślałam od razu o balkonie. Zrobimy tutaj takie siedzonka. I ja jeszcze zrobię tu jakiś stolik, niech sobie zjedzą przecież. Nie wiem, czy taki, bo taki jest trochę za wielki. Może taki właśnie. On jest naprawdę ładny i fajnie wygląda. Może jeszcze z jakichś krzeseł coś tu postawiamy. Wiecie, nie, chyba z krzeseł nie. Ale ja myślę, żeby dać tą ławeczkę. Nie wiem, jak tam wy. Nie, nie pasuje to różowe krzesło. Pasują bardzo te żółte. Tego dodatku jest taki złoty bardziej. Taki bogaty on wygląda. To bardzo ładnie wygląda. Tutaj będzie jakaś kawkę, zaraz postawię. Nie wiem co. W ogóle to jedzenie jest epickie. Nie wiem, jak wam się to podoba, ale mi się to mega podoba. Ale jakieś parki tutaj dam już. Tak. Napoje jeszcze. Nie wiem, jakiś taki pudding. Nie wiem, to będą takie chyba napoje. Git to wygląda. Damy tutaj jeszcze jakieś łóżko. Będzie taka para i jeszcze dziecko, ale nie będzie niemowlę. I gdzieś jeszcze to by było wziąć ten dywan. Na przykład. No, zostanie ten dywan. O, to będzie taki różowy pokoik bardziej. Mi się podoba nawet. Dobrze. Zrobimy tutaj jeszcze jakieś takie obrazy. Zrobimy jeszcze tutaj jakieś... O, to bardzo ładnie wygląda teraz. Ten pokój to będzie taki pokój róż, to super będzie wyglądać. Naprawdę. Prześlicznie to będzie wyglądać. Tak, więc zróbmy jeszcze tutaj tą łazienkę. Tu będzie taka łazienka, tak. Tu może jeszcze powiesimy ten znaczek, że śpi.
Dobra, nieważne. Nie wiem. Coś tu się zacięło. A jeju, ja chyba wiem. A, bo te... Czekajcie chwileczkę. Dobra. Dobrze. To zrobimy tutaj taką łazienkę. Taką mini łazieneczkę. Po prostu, żeby mieli prysznic. Nawet nie wiem, czy to się zmieści. Może się zmieści. Dobra, będzie bez pokrywy, bo tak pokrywa się zbytnio nie zmieści tu. Ale dobra, jak nikt nie będzie wchodzić, to będzie git. I fajnie to będzie wyglądać. Naprawdę ledwo się to zmieści, więc staram się to wcisnąć. No, już jest git. Chyba damy jeszcze lusterko. Lusterko może damy jakieś troszkę z innego zestawu. Nie za małe, nie za duże. Takie wystarczające albo nie, takie. Takie będzie git. Jest duże i fajne nawet. Dobra, damy jeszcze im może też jakieś tam mydełko. Jakieś ręczniki też bym im tu dała. O, na przykład tutaj im położę. Damy im tu jeszcze papier toaletowy.
Co gra? Co tam gra?
Papier toaletowy.
Co gra tam?
Im tu damy. Okej. No i ktoś tu będzie miał swoje jakieś perfumki. Nie wiem, dziecko będzie sobie jakiś miał. To będzie super wyglądać, jak tu będzie takie coś
No pierwsze.
przyniesione.
Pierwsze robimy.
Dobrze.
Tylko pierwsze. Tylko
Nie wiem, jak wam się to, widzowie, podoba, ale chyba zaraz kończymy ten odcinek. No, bo już praktycznie jest koniec. Będą odcinki pewnie z tego hotelu, bo będą po prostu. Oznajmiam. Dobra, nieważne, niech tak będzie.
Wykonaj obliczenia. Możesz wykorzystać ilustrację.
I jak wam się podoba, to... O, jeszcze damy tutaj to, że... Cicho. Mówię, dobra, to nieważne. Dobrze. I damy tutaj właśnie jeszcze ten znaczek.
6 razy 7.
Szybko, szybko znajdziemy ten znaczek jeszcze.
6 razy 7.
Ale musimy to bliżej.
Dobra, tu jest ten znaczek. No jak wam się naprawdę ten hotel podoba, no to jak zbudowałam, to zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję i dzwoneczek i wspierających by było bardzo mi wdzięczna też za wspieranie kanału.
Poczekaj, a o co tu chodzi? Siedem kropeczek. Siedem, czyli raz, dwa, cztery, raz, dwa,
I bardzo dziękuję za oglądanie. No i do następnego odcinka.
cztery,
To pa!
czyli dotąd. Licz te kropeczki. Licz kropeczki.
Tak?
Tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20,
7.
Pa!
21.